Kasia Szczucińska. Przyjdź do mnie. Czyta Bogdan Dmowski. Przyjdź do mnie nocą, kiedy bardzo ciemno. Przyjdź do mnie, cicho otwórz drzwi. Będę czekała na schadzkę tajemną, dotykiem ust sprawdzała, czy to ty. A poznam ciebie, wiesz o tym tak dobrze i nie uciekniesz od rozkoszy rąk. Pocałunkami obdarzę cię szczodrze, znam twoje miejsca, znam twój szczęścia ląd. Więc przyjdź dziś w nocy, niepostrzeżenie, daj radość zmysłom, sercu śmiałość drgnień, przyjdź, stań przede mną jak aktor na scenie i ogień zmysłów rozpal z całych sił.